Tym razem, słuchajcie, przyjrzymy się esencji skutecznego przemawiania. Mamy tu kompleksowy przewodnik po sztuce oratorskiej.
Tak jest.
Nasza misja dzisiaj – wydobyć z niego, takie kluczowe zasady, te, które pozwalają tworzyć wystąpienia, które naprawdę, wiesz, coś zmieniają, wywierają realny wpływ.
Dokładnie. Ten przewodnik od razu mówi ważną rzecz. W tym całym zalewie informacji słowo mówione, ale takie przemyślane, to jest potężne narzędzie.
Mhm.
Tu nie chodzi o jakąś, wiesz, przypadkową elokwencję, tylko o strategiczne rzemiosło. Świadome.
Okej, strategiczne rzemiosło. No dobrze, to rozpakujmy to. Od czego zacząć, żeby mowa, w ogóle była skuteczna?
Od strategii. Jeszcze zanim napiszesz pierwsze słowo. Kluczowa jest, jak to nazywają, strategiczna triada.
Triada, czyli co?
Trzy rzeczy. Po pierwsze, cel. Co chcesz osiągnąć? Informować, przekonywać, a może inspirować, bawić. Różne cele, prawda?
No tak.
Po drugie, publiczność. Kim oni są? Twoi słuchacze. Co już wiedzą, czego się spodziewają, jakie mają nastawienie? Może są sceptyczni.
Jasne.
I po trzecie, kontekst. Jaka to okazja? Gdzie mówisz? Kiedy? Czy to formalne spotkanie, czy luźna prezentacja? Te trzy elementy, cel, publiczność, kontekst, są bardzo ze sobą powiązane. Trzeba je ciągle analizować.
Rozumiem. Czyli to nie jest tak, że mam pomysł i po prostu go przedstawiam. Muszę go dopasować. A co z samą treścią, jak już mam tę strategię?
Tu jest ważna rzecz. Krystalizacja jednej głównej idei. Jedno przesłanie. Coś, co ma zostać w głowach słuchaczy. Koniec, kropka.
Tylko jedno?
Tak. Zbyt wiele wątków, jak mówi przewodnik, po prostu rozmywa przekaz. Znasz to powiedzenie Churchilla? Wyczerpać temat, a nie słuchaczy.
Dobra. Okej, mamy strategię, mamy tę jedną myśl. Jak ją teraz ubrać w słowa? Struktura jest ważna.
Absolutnie. Klasykę gatunku. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. To jest taki, wiesz, ponadczasowy szkielet. Działa.
Stary, dobry szkielet.
Dokładnie. Ale przewodnik szczególnie podkreśla początek i koniec. Krytyczne momenty. Te pierwsze 30 sekund mówią, decydują, czy w ogóle zdobędziesz uwagę.
Tylko 30 sekund? Wow.
Tak. Więc zamiast takiego banalnego dzień dobry, nazywam się, lepiej użyć haka.
Haka.
Tak, czegoś, co zaczepi. Zaskakująca statystyka, pytanie retoryczne w stylu czy możemy pozostać obojętni? Jakaś krótka, mocna historia albo cytat. Coś, co od razu wciągnie.
Tutaj robi się naprawdę interesująco. Okej, a zakończenie, co z nim?
Musi być mocne, takie, żeby zapadło w pamięć. Wiesz, podsumowanie kluczowych punktów, jeszcze raz wzmocnienie tego głównego przesłania.
A jeśli chcesz kogoś do czegoś przekonać, to jasne wezwanie do działania.
Czyli co mają zrobić po wysłuchaniu?
No właśnie. Pamiętajmy o tym efekcie pierwszeństwa i świeżości. Psychologia mówi, że najlepiej pamiętamy początek i koniec. Warto to wykorzystać.
Logiczne. Mamy strategię, strukturę, ale jak słowom nadać siłę? Jak przekonać? Poruszyć?
I tu właśnie wkracza retoryka. Stary, dobry Arystoteles i jego trójkąt perswazji. Etos, patos, logos.
Brzmi znajomo, ale przypomnijmy.
Jasne. Etos to twoja wiarygodność jako mówcy. Budujesz ją wiedzą, jasne, ale też autentycznością. Przewodnik daje przykład Steve'a Jobsa na Stanfordzie. On zbudował niesamowity etos, opowiadając o swoich porażkach. Bardzo szczerze.
Czyli nie tylko sukcesy budują wiarygodność?
Czasem wręcz przeciwnie. Potem patos to emocje słuchaczy. Angażujesz je przez historię, przez obrazowy język, metafory. No i logos, logika, argumenty, fakty, dane.
Rozumiem, logika, emocje, wiarygodność.
I co ciekawe, przewodnik mówi, że najskuteczniejsze są te przemówienia, które łączą wszystkie trzy. Weźmy I Have a Dream Kinga. Tam dominuje patos, te emocje są niesamowite, prawda? Ale jest też logos, odwołanie do weksla praw, do konstytucji. No i oczywiście potężny etos Kinga jako lidera.
Czyli sztuka polega na połączeniu tych trzech elementów, a jakieś konkretne techniki językowe coś polecają?
O tak, storytelling. Opowiadanie historii. Ogromna moc. Historie ilustrują tezy, budzą emocje, no i co ważne, ułatwiają zapamiętanie.
Ludzie kochają historię.
Dokładnie. Nawet krótka anegdota może zdziałać cuda. Poza tym środki stylistyczne. Metafory, bo czynią idee obrazowymi. Pytania retoryczne, bo angażują. Anafory, czyli te powtórzenia jak u Kinga I have a dream, I have a dream, to buduje rytm, podkreśla myśl. Ważny jest też ton, taki bardziej konwersacyjny, i klarowność, bez zbędnego żargonu.
Czyli mówić do ludzi, a nie ponad nimi. Okej, a co z samym momentem wystąpienia? Ta cała trema. Jak sobie z nią radzić?
Tu odpowiedź jest jedna. Przygotowanie. Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Na głos, nagrywać siebie, wiesz, żeby zobaczyć, jak to wygląda, brzmi, zrobić próbę przed kimś znajomym.
Publiczność testowa.
Tak, to buduje pewność siebie. Pomagają też techniki oddechowe, taka chwila dla siebie przed wejściem, no i pozytywna wizualizacja. Wyobrazić sobie, że idzie dobrze.
A komunikacja niewerbalna? Gesty, głos.
Niezwykle ważna. Modulacja głosu. Tempo mówienia, żeby nie pędzić. Pauzy dają czas na przyswojenie informacji. Kontakt wzrokowy. Otwarta postawa ciała. To wszystko komunikuje.
Sporo tego, jakbyśmy mieli zebrać taką esencję z tego przewodnika. Te absolutnie kluczowe punkty.
Myślę, że cztery rzeczy są najważniejsze.
Po pierwsze, strategia. Zawsze jasny cel, dobra analiza publiczności i kontekstu. No i ta jedna główna myśl.
Okej.
Po drugie, struktura. Przemyślana, z mocnym początkiem i takim samym zakończeniem. Po trzecie, połączenie logiki, czyli logos, i emocji, czyli patos. Najlepiej przez historię. I to wszystko wsparte wiarygodnością, czyli etos.
Strategia, struktura, połączenie logos, patos, etos, coś jeszcze.
Tak, czwarty punkt. Świadome przygotowanie. Zarówno treści, jak i samego momentu wystąpienia. Wykorzystanie komunikacji werbalnej i niewerbalnej. To jest ten ostatni szlif.
Dobrze. A na koniec przewodnik rzuca taką myśl do zastanowienia. Mówi, że opanowanie tych zasad to nie jest tylko technika mówienia. To może być klucz do ogólnie lepszej komunikacji, do silniejszego przywództwa, nawet do głębszych relacji z ludźmi.
Mhm.
Jak myślisz, jak takie świadome stosowanie tych narzędzi mogłoby zmienić nasze codzienne rozmowy? Nie tylko te oficjalne na scenie. Ciekawe pytanie, prawda? To było nasze głębokie zanurzenie w sztukę przemawiania.